Vlogu. Dzisiaj słuchajcie jesteśmy na dniach otwartych w atal coś tam, dlatego że City Square. Atal City Square, dlatego, że zastanawiamy się nad kupnem mieszkania inwestycyjnego, więc chcemy zobaczyć jak sobie to wygląda, czy możemy wejść do środka zobaczyć. W sumie ten etap, który nas interesuje, bo jest kilka różnych etapów. Bo to jest duże miejsce, dużo bloków i ten etap, który nas interesuje jeszcze nie jest wybudowany. Ale chcielibyśmy po prostu pójść, pogadać, więc przyjechaliśmy i wchodzimy. Już jest nawet żabka, a to jest nowy budynek, więc żabeczka jest. Pierwszy etap odhaczony. A w ogóle znowu się nie nie wiem czy widzicie. Patrzcie, tu jest chociaż kontakt, a my nawet nie mamy kontaktu. I tak jest widocznie, patrzymy na 50 metrów. I w sumie fajnie wygląda. Tutaj w salon z kuchnią. Siemka! Mamy dzisiaj wtorek. I to nie jest tak, że ja cały życie jestem w łazience, ale ja tu mam po prostu najlepsze światło bez ustawienia lamp. Dlatego, jak chcę wam coś powiedzieć, to wolę tutaj przyjść i od razu je sobie, bo dzisiaj nie będziemy rozmawiać o niczym, co się dzieje w łazience. Ale chciałam wam coś pokazać. Widzicie to? To jest historia, którą muszę wam opowiedzieć. A więc, ja nie wymieniałam dziurek, bo one mi się cały bo one mi się cały czas babrały ponad rok. Pomijam. Bardzo nieodpowiedzialne, nie róbcie tak. Yy, bardzo nieładnie z mojej strony. Powiem iść do pizzerii dużo wcześniej i to ogarnąć, bo to nie jest normalne, żeby to się goiło aż tyle czasu. Wiem, ale no, no nie ważne, Słuchajcie. Yy, jest sobota wieczór, moja mama już przyjechała i yy, jak co wieczór yy, psikałam sobie yy, z solą fizjologiczną. Tak, to jest. Nie, wodomorską, morską. Wodą morską yy, i Alan tam sprawdzał, co się dzieje. Chciał mi poruszyć tym kolczykiem, i słuchajcie, kuleczkami mi odpadła. I my tutaj szukamy po zlewie nie ma. Otwarty był oczywiście, no, zlew, więc byliśmy przekonani na 100%, że to wpadło. I teraz posłuchajcie, jaki fart, że moja mama miała takie kolczyki ze sobą i kupiła sobie nowe więc tych już nie potrzebowałam. Pewnie je oddam, ale no... Wiecie, wszystko już jest zamknięte, bo to już było późno. Weekend, więc nawet nie mogę iść do żadnego piersera, a mi kolczyk odpada i mi wpada do wody, do zlewu. I ja sobie myślałam, nie no przecież jak go wyciągnę, to na bank mi zarosi, albo no jeszcze co innego mi się zdzieje do poniedziałku. No i właśnie mama mówi, że dobra, to no to da mi te kolczyki. Ja sobie je oczywiście odkaziłam. No i jednego wsadziłam, więc jak oglądaliście też wcześniejszy, jak byliśmy tam oglądaliśmy mieszkanie, to miałam jeden złoty i jeden srebrny, bo ten srebrny mi się trzymał, a chciałam zobaczyć, nie wiem czy, nie wiem zaleje mnie krwią, czy ucho mi odpadnie od tego jednego złotego okulczyka, żeby nie zakładać zaraz dwóch. No ale, że nic nie zadziało, no to założyłam dwa. One niestety są większe niż te srebrne, ale wydaje mi się, że to nie wygląda jakoś najgorzej. Oczywiście sama bym sobie kupiła mniejsze i na pewno wymienię, ale no chcę zobaczyć, czy to się teraz z tym złotym zagoi, bo ja już długo miałam to wymienić, ale tak to jestem ja. I co jeszcze jest najlepsze? Zakładam ten złoty kolczyk i ta zaczepka również mi wpada do zlewu. Ja w tym myślę, nie no, <grym> jak? Całe szczęście nie wyrzuciłam wszystkich swoich poprzednich kluczyków, więc miałam te takie zaczepki jeszcze z innych kolczyków, takie silikonowe. Więc oczywiście odkasiłam, no i założyłam. Szczęśliwa myję zęby, żeby i spać. Patrzę. Za zlewem leży i ta wtyczka, i ta kuleczka. Więc myślę, dobra, no już założyłam. No to co? Ci stanie? Poczekam. Więc założyłam, i wczoraj, czyli w poniedziałek, wymieniłam ten drugi na ten złoty, no i to już dużo lepiej wygląda, bo nie rzucę się przynajmniej tak w oczy i zobaczę, co się stanie. Mam to wszystko ładnie oczyszczone wszystkim co się dało. No i tylko nie wiem teraz, czy powinnam to co jakiś czas wyciągać. To Zaczynam no na pewno powiem, ale nie wiem czy, czy, czy codziennie i tak to psikam, ale przez to, to jest większe, to tam aż tak nie wchodzi. Więc to jeszcze mam takie małe wątpliwości, no ale zobaczymy. Więc w końcu nie mam tych brzydkich srebrnych kółek. Kółek... nie, to nie było kółko. To co to było? Kuleczka to jest, nie kółko. Nie mam tych brzydkich srebrnych kółeczek. Kuleczek. Nie mam tych brzydkich srebrnych kuleczek, więc jest okej. Okay. To jest moja, moje story time na dzisiejszego vloga. Starałam się go to przekazać jak najszybciej, ale po prostu słuchajcie, no to jest wydarzenie praktycznie z mojego życia, bo tyle byłam już z tymi kolczykami. Jeszcze nie zakładałam w ogóle słuchawek, więc zobaczymy jak się z słuchawkami będzie. Bo z tymi serwerami to też miałam specjalny sposób zakładania słuchawek, żeby mogła nosić słuchawki. No ale zobaczymy już jak się to teraz nie zagoi, to ja już nie mam nadziei. Ale na razie nic się nie dzieje, a no ten mam od czterech dniów, więc zobaczymy. Właśnie zabawna rzecz jest taka, że też pod wczorajszym filmem jedna z Was mi napisała, że też miała problem z zagojeniem, się wymieniła na złote i po trzech tygodniach było zagojone, więc oby to było też u mnie. Po kilka książek, bo ja ogólnie zaczynam wyzwania, ale to będzie na fidoncie. Takie, bo mówiłam Wam o tym 75 Hard Challenge, to nie jest realistyczne, to nie jest zdrowe do zrobienia, więc e, robić swoją wersję i nagrałam właśnie dzisiaj cały film o tym, e, będzie właśnie na Fidonci e, chyba w ostatni dzień stycznia, myślę, że to będzie najfajniejsza żeby opcja, żeby zacząć właśnie 1 lutego. Dobra, nagadałam się, teraz e, idę coś zjeść. A... Trening zrobiony, spacery zaliczone, to 20 minut przed zamknięciem wylatujemy do Lidla. I trzeba... No właśnie nie jest robota, więc nie wiem w sumie, co zrobimy, ale idziemy. Przede rzadko w ogóle przyjeżdżamy do IKEA, a ja zawsze jestem pod wrażeniem, jakie tu są... Ehm, aha, ty widziałeś? Ehm, w IKEA. W Lidlu. A są takie fajne rzeczy. przykład pita. Jakieś takie buki z kiełkami żyta. Wiedz, że takiej rzeczy nie ma. pochwalić się, że wystawiłam rzeczy na Vinted. Sprzedały się prawie wszystkie rzeczy. Zostały trzy takie które wiedziałam, że się nie sprzedadzą od, od, od razu Bo jest to ten płaszcz wełniany z zery, który kupiłam rok temu e, Sukienka moja z balu gimnazjalnego I ta kurtka, która jest jeszcze z metką I to jest ta moja sukienka gimnazjalna Ona była na podstawie sukienki Sherry Hill e, I wtedy, jak ją miałam, zrobiłam taką furorę e, Więc jako, że no, już ani się w nią nie zmieszcza, ani nic no to chcę ją sprzedać, jako że dalej jest w super stanie, bo miałam ją na sobie tylko raz Więc to jeszcze jest na Vinted A to wszystko właśnie dzisiaj leci Ja sobie zamawiam po prostu takie worki na Allegro Żeby powysyłać te rzeczy i żeby nie wysyłać wam w nie wiem opakowaniu pizzy Bo widziałam, że niektórzy tak wysyłają I co? Naprawdę, ludzie wysłają we wszystkim Po prostu we wszystkim Więc jak to wystawiłam Tak się wiecie, poczułam fajnie I mam motywację, żeby wystawić kolejne rzeczy A naprawdę jeszcze tego mam sporo Więc zostawię Wam linka do mojego Vinted W opisie I jakbyście coś tam chcieli, no to wiecie gdzie szukać No dobra, słuchajcie, wszystko już spakowane. Te paczki z Vintage DPD już poszły. To jest paczkomat i to są wszystkie jeszcze paczki z rozdań, z tych nowych rozdań, które były z paletami cieni. I ja w ogóle o tych rozdaniach nie mówię nigdzie. One po prostu są gdzieś schowane w filmach, więc to dla tych, którzy oglądają moje filmy i powiem, że pod jednym z filmów też jest rozdanie, więc to wszystko dzisiaj leci paczkomatem, a w ogóle też wystawiliśmy na. No, o, to zrobiliśmy, nie? Ten orbitrek, bo jednak już z niego nie korzystam. A że doszedł mi jeszcze jeden piesek do spacerów, no to tym bardziej nie korzystam. Ale jeszcze nikt nie chciał kupić. Jeden pan się zapytał, gdzie można to przetestować, ale no tak nie za bardzo. Jak coś to działa, jak chcecie, to dajcie znać to Wam tam linka do naszego tego Oliksa. A wyjeżdża nie wiem, jak miałby to inaczej przetestować, ale co ma tak nieznanego człowieka wpuścić sobie do domu? Proszę sobie testować. No dobra. gotowe, śniadanko co ty obgryzasz? ja ci zaraz poobgryzam, ty brzdący mały dobra i tak to wygląda pita z fetą, pomidorem, ogórkiem sosem, miał być jeszcze szpinak i słuchajcie, zapomniałam w środku jeszcze jest sos jogurtowy tutaj mamy pieseczka, który bardzo by chciał się dostać drugi również ale ten drugi jedzie zaraz na badanie więc nie może nic jeść Wiesz, perełko moja malutka, do weterynarza znowu jedziesz. Dostałam paczkę z Basic Lab. Już w sumie dawno nic chyba takiego super ekscytującego nie wypuścili, ale te kremy obczajcie, to jest paczka pierowa jak ktoś tylko nie żadna współpraca, ja też z Basic Lab już długo nie współpracowałam bo po prostu chciałam zrobić taką sobie krótką przerwę od współpracy, może nawet nie krótką bo to chyba ponad pół roku, no ale dobra no nieważne, to kompletnie nie jest dla mnie bo to jest pod bardziej takie tłuste, to niby też ale probiotyki Wąkrotka azjatycka, witamina F To jest coś, co bardzo mocno mi się podoba Jeżeli chodzi o składniki Troszeczkę taki vibe koreańskiej pielęgnacji I obczajcie to Trehalozowy krem przywracający równowagę Że co proszę To jest... Może dla Was nie, ale dla mnie to jest turbo ekscytujące. Dobra, tutaj też jest napisane, bo tu mam ulotkę. Widzicie, tu jest lekka konsystencja i bogata konsystencja, więc y, robię pielęgnację i y, zobaczymy sobie dzisiaj ten krem, bo nie mogę się to czekać. Nie zwracajcie uwagi na to, jak wyglądam, i, y, ale jednak zwróćcie uwagę na te dwa pryszcze obok siebie. Cała twarz. Nie, one stwierdziły, że one wyjdą obok siebie, więc wyglądam pięknie. nałożyłam już sobie serum z witaminą. C z i obczajmy. więc takie jedno opakowanie bardzo mi się podoba. To standardowe, jak w tych innych kremach yy, nowszych z Basic Lab. No i zobaczmy tą lekką konsystencję. Jak to będzie wyglądało? Dobra, bardzo podoba mi się oczywiście opakowanie, że to jest pompeczka. Uuuu! Mm -hmm. Faktycznie jest lekkie. Ha, taka lekko powiedziałabym, że nawet może nie, że tłustawa, ale taka bardzo odżywcza. Na pewno nie jest to nic w rodzaju water cream, czyli takiego bardzo lekkiego koreańskiego... O, ale się rozpuszcza. Uuu. Teraz on się zaczął delikatnie rozpuszczać. Jest delikatnie klejący, ale myślę, że on się powinien jeszcze lepiej wchłonąć. Ma taką lekko śliską konsystencję. Dzisiaj pierwszy usiadł był u weterynarza, miałem robioną biopsję. Podejrzewaliśmy powiększone migdałki, ale okazało się, że to są powiększone ślinianki. W ogóle ma też jeszcze powiększoną wątrobę i po prostu on nie może mieć przerwy. Cały czas coś. I więc co, i to też gdybym, nie wiem, chciała zwalić to na siebie, to Misio jest dokładnie w taki sam sposób i karmiony, i całe wszystko oni robią dokładnie to samo. Mówię Misio, bo do doświadczia jeszcze nie miał żadnych robionych badań. I Misio ma badania wzorowe. Wszystko jest super. Wszyscy mieli do, robione dokładnie to samo. A u pluszaka jest cały czas coś nie tak, więc jest suple, bo ogólnie ta trwa wszystko jest z nią ok, tylko po prostu jest powiększona, więc tam nie ma żadnych innych zmian bo też miał już to sprawdzane, no ale po prostu ale ile może być w takim małym ciałku problemów, podniosę pokrywki, bo wszystko zaparuje, ale robię sobie takie wypasione tosty jeszcze z czymś a chleb w jajku i użyłam nowego sera i to jest taki ser, Reiki Active Protein i słuchajcie, on w jednym plastrze ma 5 gramów białka Jest droższy niewiele od takiego klasycznego sera Bo Alan mówi, bo Alan to akurat kupił Jakoś 2 złote mniej więcej jest droższe Jeszcze ty? Przecież ty nigdy nie przychodzisz Ty się szanujesz Ale zobaczcie jak ten tost fajnie wygląda Więc to jest mój posiłek po treningu Oczywiście na siłowni już wybiłam białka Ale teraz jest kolejna część Dzisiaj mam dzień gotowania I zrobiłam jeszcze taką quesadillę z kurczakiem, tutaj trochę możecie zobaczyć. No i co ty robisz, bratu? No pachnie, ja wiem. Kesad jest kurczakiem, serem, pomidorem, kukurydzą i sosem z jogurtu i tam jeszcze trochę przypraw i taki sos chili. Trochę o 10 sekund za długo trzymałam na patelni, ale ogólnie no przyznajcie, że wygląda zacnie. Witam w piątek. Ty też witasz? Widzicie w ogóle jego łysą szyjkę po biopsji? Przyszły mi dwie paczki, które sama kupiłam i chcę je z wami otworzyć. Aha, to jest dla piesków. Na Daisy Zoologia z Zoe jest taka nowość i to jest psiesmaczna kruszonka Wołowina z dynią i jeleń z batatem Oni już prawie zjedli tą wołowinę z dynią Nie kupowałam wcześniej tego Jelenia, bo nie był po prostu dostępny I ja to łączę z wodą I daję im na Macie wieczorem Do lizania, dzio Więc yy, zrobiłam zapas, żeby nie kupować Kupiłam na Allegro, bo mam smarta Więc nie płaciłam za przesyłkę i właśnie te ta wołowina z dynią na pewno im smakuje, ale zobaczymy jak będzie z jeleniem i z batatem. I jeszcze z zoji takie kiełbaski dla psa zająca, bo te najbardziej im smakują. I tutaj mamy w składzie 96% mięsa mięśniowego zające i 4% jelita z kolagenu. Odkryliśmy je dzięki Lilo i Oli, więc bardzo dziękujemy, bo kiedyś nam przyniosła właśnie te kiełbastki. No i super miśką posmakowało, więc teraz im zamawiamy. To jest koniec zamówienia dla misiaczków. Ale doszło też moje zamówienie, bo tak jak właśnie mówiłam, zamówiłam sobie książki. I od razu mówiłam kilka, żeby nie płacić kilka razy za przesyłkę, a to są książki, które na pewno chciałabym przeczytać. I pierwsza rzecz, pierwsza książka to jest James Clear: Atomowe nawyki, drobne zmiany, niezwykłe efekty. I to jest sprawdzona i poparta naukowymi dowodami metoda kształtowania dobrych przyzwyczzeń i wyzbywania się złych nawyków. Nie będę więcej wam o nich nic mówić, bo nie przeczytałam jeszcze ich, kolejna jak myśleć o sobie lepiej, dowiedz się jak myśleć, dzięki temu nauczysz się jak kochać, dzielić się, współistnieć, tolerować, dawać i towarzyszyć, ja ci nie będę dawać tej książki do, do źródła to na pewno nie, kolejna rzecz to jest chyba już klasyka i tak jak zobaczyłam ten tytuł, w ogóle po to trochę, no ale dobra Bogaty ojciec, biedny ojciec i to jest z czego bogaci uczą swoich dzieci na temat pieniędzy i o czym nie wiedzą biedni i klasa średnia Cała taka otoczka średnio mi się podoba, ale podobno jest naprawdę bardzo dobra, e, dobra książka, więc sprawdzę. Kolejna to jest. U, to jest klasyka. Napoleon Hill i Myśl i się, wersja oryginalna, dobra. I tu jest napisane, że to jest najlepsza książka na temat osobistego sukcesu. E, jedyna książka o rozwoju osobistym, musi, którą musisz mieć. I ostatnia książka to projektowanie stron internetowych. O to się Przewodnik o, to się dla początkujących. Ty dość się, ja chyba nie ten. Nie no, dalej jest webmasterów po HTML5, CSS3 i grafice. No, w ogóle to jest ciekawe już tego nie używałem określenia nigdzie. Żenujące. Raz zrobiłem ten, zadanie, że 12 książek w ciągu roku. Bo... No, miesiąc się kończy. Wszystko, Wiesz co, tu jest tyle tekstu na niektórych kartkach. No, proszę cię. Jesteś inżynierem i artystą w jednym? Artystą. <głos》<głos》<głos》 są książki, które zamówiłam, wiesz? Dzisiaj y, nagrywam film w galerii, więc zaraz się będę zbierać, więc z Wami widzę się potem. Przyjechała Ola i Patryk i zamówili... a nie, tu nie mają ją tego. I zamówiliśmy sobie z Ozimy... co to, to są? Frykasy? Tak? I Ola i Patryk mają z boczkiem, a my mamy klasyczne bardzo dobre. No dobra, Ola z Patrykiem już poszli, i ogóle mieliśmy dzisiaj bardzo konstruktywne spotkanie, dlatego, że oprócz oczywiście jedzenia frykasów to Alan pomagał Oli w ustawieniach aparatu, a Patryk pomagał nam w ustawieniach reklam na Outspire, dlatego, że będziemy puszczać właśnie pierwsze reklamy. Nigdy wcześniej nigdzie się nie reklamowaliśmy, nie korzystaliśmy z żadnych Płatnych reklam i tak dalej, ale myślę, że jest to też czas, kiedy trzeba z takimi rzeczami ruszyć, jeżeli właśnie chodzi o promocję Outspire, więc przygotowałam właśnie taką reklamę. Jeżeli ją gdzieś zobaczycie na Instagramie, mijając story albo w rolkach, to dawajcie znać. Więc było fajnie, pogadaliśmy sobie też, więc miło spędziliśmy czas, a teraz jest już pół do pierwszej, więc czas się ogarnąć z makijaż. Zmontować tego vloga, żebyście rano mieli go do obejrzenia. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i że fajnie Wam się go oglądało. No i oczywiście, że widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!